My nie mamy tej Ligi Mistrzów, już teraz skończył się puchar, także skupiamy się tylko na lidze. No oni mieli ciężki mecz, bo walczyli o tą Ligę Mistrzów. No to była nasza przewaga i to będzie nasza przewaga przez cały sezon. Wiedzieliśmy od początku o tym, no i trzeba z tego korzystać.
Myślę, że ten drugi set nam pomógł, że go przegraliśmy. Bo tak, nie było tak jak z Zaksą, że pierwsze dwa sety wygraliśmy, cieszyliśmy się z tego i potem porażka, tak? Tutaj wiedzieliśmy, że to będzie walka o każdą piłkę i Rzeszów też walczy o czołową czwórkę, więc no, musieliśmy być skupieni do końca, więc cieszy nas.
Jastrzębie ma jak najbardziej pełne prawo do tego, aby w czwórce najlepszych zespołów w Polsce się znaleźć. A też wiadomo było to, co pan redaktor mówił, że mecz będzie trudny i zacięty, zwłaszcza że pierwsze spotkanie przegraliśmy. Chcieliśmy się zrewanżować Jastrzębianom, nie udało się. Zabrakło dzisiaj nam kilku elementów, trochę opanowania zimnej krwi może i ten wynik mógłby być zupełnie inny. Pierwsze dwa sety to było takie trochę rozpoznanie przeciwnika, najpierw oni nas, my ich, jest po jeden i mecz się zaczyna od nowa. I na dobrą sprawę obie ekipy wiedziały, że granie zacznie się od trzeciej partii i tak też było. Bardzo zacięte spotkanie, bardzo zacięty ten trzeci set, w którym troszkę więcej szczęścia mieli Jastrzębianie. I to było czynnikiem chyba decydującym o wyniku. Czwarty set już niestety trochę bez historii. Gdzieś nasza broń, którą mieliśmy, już nie strzelała takimi kalibrami, jak powinna i rozpędzeni, napędzeni trzecim setem Jastrzębianie po prostu nas pokonali.
Z tym MVP to w sumie to dobrze, bo później nie muszę kolegom pizzy kupować, bo to zadanie tego MVP to trochę pieniędzy przynajmniej przyoszczędzę. Najważniejsze, że cały zespół dzisiaj zagrał bardzo dobrze, że wytrwaliśmy tą ciężką walkę z Resovią, szczególnie w końcówce trzeciego seta. Udało się zdobyć 3 punkty, bardzo cenne 3 punkty dla układu tabeli.
Po każdym zwycięstwie jestem dumny ze swojej drużyny. Wiadomo, że zwycięstwo w Rzeszowie smakuje jeszcze lepiej i ta duma jest jeszcze większa. Bardzo się z tego cieszymy. Można powiedzieć, że w trzecim secie uciekliśmy tak spod topora, bo wszystko wskazywało na to, że już Resovia tego seta wygra, ale kapitalne zagrywki Lukasa i odwraca losy seta i myślę, że tym samym odwrócił losy spotkania.
Powiedziałem, że jak Rzeszów wygra, to będzie zaskoczenie.
No, ale nie było tego zaskoczenia na szczęście.
Końcówka tego trzeciego seta, gdzie byliśmy z tyłu, gdzie Resovia miała przewagę, nie wykorzystała tego, my dokończyliśmy tego trzeciego seta, rozstrzygnęliśmy go na swoją korzyść poprzez dwa wybloki, jedną jakąś dobrą obronę i poszło. I ten czwarty set już chyba był dominacją z naszej strony.
Kibice jeżdżą z nami po całym kraju, tak? Nawet do Olsztyna, myślę, do Gdańska też pojadą z nami. Więc no, jeżdżą za nami wszędzie, dopingują nas, naprawdę nas wspierają, co jest mega ważne, nasz siódmy gracz na boisku.
Także dzięki nim też potrafimy grać i motywować się, tak? No bo jednak słysząc swoich za sobą, to też motywuje nas.
To był ciężki mecz bardzo dla nas. No na szczęście udało się go wygrać. I bardzo się z tego cieszę, bo to nie tylko świadczy, że tego dnia byliśmy lepsi, ale też świadczy o sile naszego zespołu, że nawet z takimi problemami potrafimy sobie radzić.
Nie będzie już łatwych przeciwników do pokonania, zwłaszcza że w tabeli na górze zrobiło się bardzo ciasno i każdy chce do tej czwórki wskoczyć. Niedługo będziemy jechać chociażby do Olsztyna, który ostrzy sobie ząbki na bycie w tym top 4 najlepszych zespołów. Więc z każdym meczem będziemy mieli pod górę, z każdym spotkaniem będzie nam się coraz trudniej grało. Mamy oczywiście swoje kłopoty, ale musimy się przełamać, musimy z tym walczyć, bo nie mamy po prostu innego wyjścia.
Resovia nie jest takim zespołem, który może nas zaskoczyć dobrą grą, bo oni po prostu grają dobrze. I wiedzieliśmy, że będą stawiać ciężkie warunki, mocno zagrywać, dobrze blokować, mocno atakować. Także no myślę, że wszystko tak jak było na odprawach, tak się stało. No wiedzieliśmy, że mają jednej rzeczy, której nie mogliśmy się spodziewać, to kto wyjdzie w pierwszym składzie i kto na jakiej pozycji, bo mają niesamowite możliwości rotacji, także no tutaj wszystkie możliwe opcje przygotowywaliśmy sobie przed meczem i do końca nie wiedzieliśmy, jak zagrają.